Biblioteka z kotem zaprasza na pocztówki z urlopu. Wejdźcie i rozgośćcie się. Witam wszystkich na moim kanale Biblioteka z kotem. Wyobraźcie sobie, że przeczytałam już książkę Minotaur autorstwa Benjamina Tamuza, którą zaczęłam dzisiaj czytać o szesnastej, a skończyłam przed chwilą. Dawno nie miałam takiej sytuacji, że jakaś książka tak bardzo mnie wciągnęła i do tego stopnia weszłam w jej świat, żeby nieprzerwanie czytać tyle godzin. Oczywiście nie zawsze możemy sobie na to pozwolić. Jeżeli ktoś jest na urlopie, tak jak ja, to ma taką możliwość. Książka Benjamina Tamuza uchodzi za jedną z najwybitniejszych książek w literaturze hebrajskiej, czyli literaturze izraelskiej. Ja nie jestem jakąś wielką entuzjastką literatury izraelskiej, ale dałam się namówić do tej książki właśnie na plenerze literackim w Gdyni. Panu, który był z wydawnictwa Claroscuro i który powiedział, że właśnie dla tej książki założyli wydawnictwo. I pomyślałam sobie, że jeżeli jest taka książka, która może skłonić kogoś do podjęcia tak dużego ryzyka w życiu, jak, jakim jest założenie wydawnictwa, nawet małego wydawnictwa, no to to musi być wyjątkowa książka. I wzięłam się do tego, żeby przeczytać tę książkę i tak mnie wciągnęła, że nie mogłam przestać. O czym jest ta książka? Przepraszam Was za odgłosy z tyłu, ale tutaj nie jestem sama, więc nie mogę też za wszystkich odpowiadać. W każdym razie ta książka napisana przez Benjamina Tamuza, który był, bo już nie żyje, bardzo znanym pisarzem, jednym z najwybitniejszych pisarzy izraelskich. On żył w dwudziestym wieku i można powiedzieć, że częściowo jego losy są jakoś tam splecione z jednym z bohaterów tej książki. A jakiś tu mamy bohaterów? Mamy szpiega, czyli głównego bohatera, o którym nic nie wiemy prawie przez większość książki, który jest postacią tak enigmatyczną i tak dziwną, a jednocześnie tak, można powiedzieć, romantyzowaną i tak idealizowaną przez główną bohaterkę, że staje się kimś niezwykle ważnym w jej życiu, chociaż nigdy w życiu go nie widziała, a on przez osiem lat pisze do niej listy. Są to bardzo dziwne listy i można powiedzieć, że tymi listami ją w jakiś sposób osacza. Kiedy przeczytałam to z tyłu na, na okładce, to mnie zniechęciło i pomyślałam sobie, o, jakaś przemoc, jakiś starszy mężczyzna, młoda dziewczyna, to nie, to nie jest coś, co mogłoby mi się spodobać w literaturze. Tymczasem ta książka nie jest wcale taka właśnie, jak można by sądzić, przeczytawszy to, co tam zostało napisane. Mamy tutaj bardzo skomplikowane, yy, można powiedzieć, linie fabularne i bardzo skomplikowane emocje.
Nasz główny bohater jest szpiegiem, jak już mówiłam, jest szpiegiem Mossadu. Jest podejrzaną personą, która nie przebiera w środkach, żeby wykonać swoje zadania, a jednocześnie ma w sobie wielką tęsknotę, tęsknotę za czymś tak idealistycznym i pięknym, czego w zasadzie nie jest w stanie sformułować, jakąś taką miłością niemożliwą. I spotyka w swoim życiu w Londynie pewną dziewczynę, która ma wtedy siedemnaście lat i zakochuje się w niej, a ponieważ nie może się z nią związać, no z rozlicznych powodów, pomijając fakt bycia szpiegiem, co naprawdę nie ułatwia niczego, nie może się z nią związać, ale pisze do niej listy i stara się ją w jakiś sposób uzależnić od siebie, ale uwaga, nie ma w tym żadnej przemocy. Za to jest w tym coś fascynującego, coś cudownego, ponieważ on staje się jej marzeniem, jej obsesją, mimo tego, że ona poznaje różnych mężczyzn, jakby jej życie się toczy takim normalnym rytmem, ona kończy jakieś studia, staje się wykładowcą i, i tak dalej, i tak dalej, i nie będę wam opowiadać treści książki. On jest jakąś jej obsesją, zwłaszcza że ona nigdy go nie widzi i nigdy go nie może zobaczyć. Jest takim niewidzialnym kochankiem, niemożliwym kochankiem. Jak się okazuje, tego rodzaju wyobrażenia są w nas bardzo mocno wczytane, nas jako ludzi. I nie tylko romantycy, oczywiście w dziewiętnastym wieku, wykorzystywali właśnie tą tęsknotę za idealistyczną miłością, za wyjątkową, jedyną, nadzwyczajną, za, można powiedzieć, drugą stroną naszej duszy. Nie tylko oni to wykorzystywali. To pojawia się w literaturze dość często. Ale przyznam, że ta książka robi wrażenie. Robi wrażenie, dlatego że ta opowieść jest tak wspaniale skonstruowana, pięknym językiem napisana, że mm, nie ma w niej żadnego banału. Nie ma w niej żadnych takich e, obrzydliwych oczywistości, które mogłyby mnie zniechęcić. Ja jestem po, po bardzo takim długim okresie nieczytania żadnych książek i wtedy, jak wiecie, był taki przestój na naszym kanale i nic się tam nie ukazywało. A teraz po prostu ta książka, można powiedzieć, odczarowała mnie. Bardzo gorąco Wam ją polecam, zwłaszcza miłośnikom tak zwanych miłości niemożliwych, tak jak ja. Przeczytam Wam fragment z niej, bo postanowiłam, że przeczytam Wam tylko jeden fragment. Ten odcinek nie będzie długi, bo ja jakby dążę do tego, żeby odcinki były jak najkrótsze, z wielu różnych powodów. Jednym z nich jest to, że uważam, że tak jest znacznie lepiej i dla Was, i dla mnie. Posłuchajcie. Tutaj w pewnym momencie pojawia się inny mężczyzna w życiu tej naszej głównej bohaterki i ona postanawia być z nim uczciwa i daje mu do przeczytania wszystkie listy, które dostała od tamtego enigmatycznego ukochanego, tego, tego szpiega.
Posłuchajcie. Kiedy zaczął czytać pierwszy list i dotarł do zdania, a więc kocham kraj, któremu służę, znajdujące się w nim góry, doliny, pył i rozpacz, przymknął powieki i powiedział: pasują doskonale do Palestyny, która obecnie nazywa się Izraelem, kraj, gdzie wezwano go na przesłuchanie przez dwanaście lat temu i gdzie przesłuchiwał go jakiś tajny agent, człowiek, który równie dobrze mógł być autorem tych wszystkich listów. Wyobraźnia to dość szybko, wyobraźnia dość szybko pomogła mu zrozumieć, że listy te osaczały Teę, Tea to główna bohaterka, do tego stopnia, iż stały się jakby właściwą i jedyną rzeczywistością na stale zajmującą serce ich czytelniczce. Rozpalona fantazja pewnie wskazywała mu chwilę, w której Tea pokochała nieznajomego. Od tego momentu zaczął w jej wyobraźni układać odpowiedzi, jakie Tea wysyłała do swojego ukochanego, a listy, które Nikos ułożył w jej imieniu, zabolały go dużo bardziej niż te piękne słowa napisane przez znikającego kochanka. Teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, moje drogie panie, albo moi drodzy panowie, że spotykacie w swoim życiu kogoś, albo dostajecie listy od kogoś, kto jest y, mądry, kto was rozumie, kto was widzi, kto mówi o waszych wspaniałych stronach, czasami przez was samych zapomnianych. Myślę, że takie spotkania, jeśli można to nazwać spotkaniem, taka sytuacja, w której dostajemy wiadomości od kogoś tego rodzaju, one w automatyczny sposób nakierowują na tą osobę nasze serce, ponieważ ta osoba, oj, przepraszam, ta osoba mówi o rzeczach, o których chcielibyśmy słuchać. Ona mówi też rzeczy, które są dla nas prawdziwe i istotne. Dlatego myślę, że ta postać tego, można powiedzieć, domniemanego kochanka, czy domniemanego ukochanego głównej bohaterki jest tak ciekawa i istotna. Podoba mi się też, że to nie jest prosta historia, która nas wiezie od punktu A do punktu B. Poznajemy wiele perspektyw. Pozna- jest jakby kilka rodzajów narracji wplecionych, różnych bohaterów. I widzimy jakby postać no, najciekawszą, czyli postać tego szpiega, jako postać wieloznaczną. Bo oczywiście mamy okazję poznać jego grzeszki, poznać jego bezwzględność wobec wrogów i jego takie, powiedziałabym, no wręcz makiaweliczne oddanie ojczyźnie, ale mamy też okazję zobaczyć go jako kogoś, kto czuje. Czuje i jest bardzo wrażliwy wobec y, osób, którym y, którym on sam też jest bliski, czyli jest dla swoich bardzo, bardzo czuły, bardzo wyrozumiały. Jest też bezwzględny wobec siebie, jest bardzo krytyczny. To bardzo ciekawa, złożona postać bohatera. Chociażby to także jest jedną z, moim zdaniem, z mocniejszych stron tej książki. Książka, słuchajcie, ma jakieś dwieście stron. Wydało ją, jak już wspomniałam, wydawnictwo Claroscuro. W którym roku, zaraz wam powiem. Ale najważniejsze jest też tłumaczenie, bo bardzo mi się podobało to tłumaczenie. Tłumaczenie Michała Sobelmana. On także napisał posłowie do tej książki, które znajdziecie tutaj z tyłu. I myślę, że naprawdę, jeśli, jeśli pragniecie jakiejś książki, która da wam do myślenia, a jednocześnie mocno was poruszy, to ta książka może nią być. Bardzo gorąco wam ją polecam. A teraz, kochani, ja wracam na swój urlop, a wy bawcie się dobrze i do widzenia.